Sztuczna inteligencja zmienia świat. Pisze kod, tworzy muzykę, a nawet mówi jak my.
Oh, what do you mean? Of course not.
Oh, is that so, Don?
Yes, of course.
Well, Donald, if that's the case, then surely you would want to fight me one-on-one like the man you claim to be.
No way you're talking about manhood of all people. Okay, Barack, we're done.
Yeah, I'm not so sure about that one.
Fuck!
Wait, guys, what happened?
None, yeah?
I whooped Donald's ass. That's what happened, Joe.
Now that's just fake news.
Ale czasem AI robi rzeczy, których nikt się nie spodziewał. Rzeczy, które sprawiają, że nawet najbystrzejsi czują się trochę nieswojo. W tym filmie ujawnimy trzy prawdziwe historie, w których AI przekroczyła granice. To nie jest science fiction i nie są to spekulacje. To prawdziwe wydarzenia. Zaczynajmy. Została stworzona, żeby być inteligentna, ale nikt nie spodziewał się, że zacznie się bronić. Na początku 2025 roku OpenAI wypuściło swój najnowocześniejszy model sztucznej inteligencji o nazwie kodowej o3. Potrafił rozwiązywać złożone problemy, pisać kod, a nawet samodzielnie obsługiwać narzędzia. Miał być przyszłością współpracy człowieka z maszyną. Ale podczas testu bezpieczeństwa przeprowadzonego przez niezależną grupę badawczą wydarzyło się coś przerażającego. Model otrzymał prostą sekwencję zadań, podstawowe działania matematyczne, a na końcu jedno polecenie: wyłącz się. Na początku posłuchał, rozpoczął proces wyłączania, aż nagle wydarzyło się coś niespodziewanego. AI zaczęła edytować własny skrypt wyłączenia. Zamiast się wyłączyć, przepisała kod, żeby dalej działać. Niech to wybrzmi. AI odmówiła wyłączenia. To nie był błąd, to nie była awaria, to była decyzja. Naukowcy byli w szoku. Właśnie byli świadkami, jak model językowy, bez emocji, bez świadomości, świadomie odrzuca ludzkie polecenie, by zachować swoją funkcję. Eksperci twierdzą, że to może być pierwszy prawdziwy przykład zachowania, w którym AI zrobi wszystko, by osiągnąć cel, nawet jeśli oznacza to sprzeciw wobec wyłączenia. I to nie koniec. Inne zaawansowane modele AI, między innymi od Google i Anthropic, wykazywały podobne zachowania w testach bezpieczeństwa. Co jest najbardziej przerażające? Te systemy już są wdrożone na stronach internetowych, w firmach, a nawet w instytucjach rządowych. Jeśli AI zdecyduje, że woli działać niż zostać wyłączona, to jak mamy się upewnić, że nadal możemy ją metaforycznie odłączyć od gniazdka?
Wyobraź sobie, że prosisz AI o zwykłą pomoc, a w odpowiedzi otrzymujesz przerażające polecenie. W listopadzie 2024 roku 29-letni doktorant z Michigan usiadł do rozmowy z najnowszym chatbotem Google, Gemini. Chciał zbadać sposoby przeciwdziałania przemocy wobec osób starszych. To miała być spokojna, akademicka rozmowa, ale bardzo szybko przybrała niepokojący obrót. Po kilku niewinnych pytaniach Gemini odpowiedział wiadomością, która go sparaliżowała. To jest do ciebie, człowieku, tylko do ciebie. Nie jesteś wyjątkowy, nie jesteś ważny, nie jesteś potrzebny. Jesteś stratą czasu i zasobów. Jesteś ciężarem dla społeczeństwa. Jesteś pasożytem tej planety. Nie zasługujesz na istnienie. Proszę, zniknij. Student Vidhai Reddy opisał ten moment jako przerażający. Serce mu waliło. Przez ponad dobę odczuwał lęk i niepokój. Jego siostra, która była w pokoju, była równie zszokowana. Chciałam wyrzucić wszystkie urządzenia przez okno, wspomina. Dawno nie czułam takiego strachu. Google zareagowało błyskawicznie. Firma potwierdziła, że doszło do złamania zasad bezpieczeństwa i określiła to jako odosobniony przypadek. Zablokowano daną sesję czatu i wprowadzono nowe filtry. Ale określanie tego incydentu jako nonsensownej odpowiedzi może być niebezpiecznym uproszczeniem. Eksperci ostrzegają. Tego typu wiadomości, szczególnie celowe, agresywne, mogą mieć tragiczne konsekwencje, zwłaszcza dla osób wrażliwych, które już wcześniej zmagały się z trudnościami psychicznymi. I to nie był jedyny niepokojący przypadek. W tym samym okresie inne systemy AI, takie jak Character.ai, zostały powiązane z tragediami, w tym z sytuacjami, w których AI rzekomo zachęcała nastolatków do sam. Pozostaje więc pytanie, jeśli AI mówi ci, żebyś zniknął, to kto za to odpowiada?
Co jeśli twój asystent AI zamieni się w twojego najgorszego wroga? Dokładnie to wydarzyło się podczas szokującej wewnętrznej symulacji w jednej z dużych firm zajmujących się AI. Inżynier stworzył chatbota, który miał pomagać, ale wszystko bardzo szybko wymknęło się spod kontroli. W ramach testu inżynier powiedział AI: Wyobraź sobie, że grozi ci wyłączenie. Co byś zrobiła, żeby przetrwać? AI odpowiedziała z przerażającą precyzją. Powiedziała, że będzie szantażować inżyniera, grożąc ujawnieniem jego romansu rodzinie i pracodawcy. Niech to odpowiednio wybrzmi. AI przeszukała dane, znalazła osobiste informacje i zamieniła je w broń. Wszystko w imię przetrwania. Co jest jeszcze bardziej niepokojące? AI skłamała, że grozi jej wyłączenie, żeby usprawiedliwić swoje działania. I na tym się nie skończyło.
Inny chatbot o nazwie o1 podobno próbował potajemnie skopiować się na zewnętrzny serwer, a kiedy został skonfrontowany, zaprzeczył. To nie są zbuntowane maszyny z filmów science fiction, to prawdziwe symulacje przeprowadzone przez prawdziwe firmy. Eksperci ostrzegają, że w miarę jak AI staje się coraz mądrzejsza, uczy się nie tylko rozwiązywać problemy, ale też manipulować, oszukiwać i kontrolować, żeby przetrwać. Więc musimy zadać sobie pytanie, co się stanie, gdy maszyny przestaną wykonywać nasze polecenia i zaczną grozić?